Wiedziałem, nasza organizacja zajmuje się niezwykłymi sprawami.
To jest czternasty odcinek historii polskich gier powstającej we współpracy z
Ostatnio na przykład rozwiązaliśmy problem z typo nad Białym Domem.
Och, naprawdę?
inicjatywą Polskie Gry Wideo. Po sukcesie, jakim
Jak?
Zestrzeliliśmy go.
niewątpliwie była Tajemnica statuetki, jej twórcy Metropolis wraz z Adrianem Chmielarzem
Rozumiem. I kto lub co było w środku?
Chce pani wiedzieć?
na czele od razu zabrali się do pracy nad kolejnym tytułem.
O tak.
Znów była to przygodówka, jednak tym razem w nieco innej konwencji. Miała to być produkcja bardziej w stylu serii Monkey Island od LucasArts. Co to oznaczało? Na pewno lżejszy klimat niż w Tajemnicy, do tego troszkę humoru, a nawet wątki miłosne. I tak powstał Teenagent. Gra zadebiutowała na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i od razu stała się hitem.
Do u licha.
Duża w tym zasługa ciekawego podejścia twórców do marketingu. Oprócz standardowych reklam w prasie branżowej, producent postawił również na dołączenie wersji demo do Secret Service. Gracze mogli dzięki temu sprawdzić kawałek pierwszego rozdziału i zdecydować się na kupno pełnej wersji.
Pierwszy test oblany.
Głównym bohaterem Teenagenta był Marek Hopper. Tutaj warto wspomnieć, że nie jest to nazwisko przypadkowe. Hopper można przetłumaczyć jako chmielarz. Od razu nasuwa się na myśl jeden z twórców, ale tu niespodzianka, to jest bardziej odwołanie do osoby odgrywającej rolę głównego bohatera, czyli Marka Chmielarza, brata Adriana.
Oto mój prezent dla ciebie. Moja wstążka. Pomyśl o mnie czasami.
Nasz protagonista został zwerbowany do tajnej organizacji R G B przez wróżkę.
Dzięki. Nigdy jej nie wypiorę.
Czym była organizacja R G B? Nikt nie wie, skrót do dziś pozostał nierozszyfrowany. Marek miał za zadanie sprawdzić, dlaczego z banków znikają pieniądze.
Podwiązanie grabi wstążką zmniejszyło.
Fabuła wydaje się być prosta i rzeczywiście tak jest, a to wszystko okraszone dużą dawką humoru i przyjemną dla oka grafiką. Do tego gracz nie musiał się zbytnio stresować, bo jego postać nie mogła zginąć. Zagadki w przeciwieństwie do tajemnicy statuetki miały wyważony poziom trudności, ale wciąż wymagały od gracza dość abstrakcyjnego toku rozumowania. Jak widać, studio Metropolis uznało, że zmuszenie do użycia metody prób i błędów jest dobrym pomysłem, albo po prostu liczyło na nietuzinkowe myślenie odbiorców gry. Scenariusz Teenagenta pełen był ciekawych postaci, wspomnę tutaj chociażby o rapującym RoboSafe'ie.
Teraz check this out. Mogę osądzić, czy właściwy gość po trzech rzeczach. Wyglądzie, zapachu i głosie. You know what I'm saying?
Graczom w pamięci szczególnie zapadły gagi, które korzystały z bardzo wielu odniesień do popkultury.
A nie otworzyłbyś się na chwilę? Możem zobaczył, co masz w środku?
Dzięki temu tytuł wydawał się dość mocno osadzony w naszym realnym świecie.
Sorry, braku.
Część animacji na potrzeby gry została przeniesiona z nagrań na kasetach V H S na ekran komputera, a większość z nich jest dziełem Grzegorza Miechowskiego. Warto tutaj również wspomnieć o bardzo ładnych tłach, te wyszły spod ręki Andrzeja Dobrzyńskiego. W ciągu pierwszych dwóch tygodni od premiery Teenagent rozszedł się w ponad tysiącu kopii, a to spowodowało, że Metropolis postanowiło jeszcze w tym samym roku wypuścić grę na C D. I to warto zapamiętać, bo właśnie Teenagent jest pierwszą polską grą wydaną na płycie kompaktowej. Czym różniła się wersja na płycie od tej dyskietkowej? Pojawił się dubbing i to nie byle jaki. Gracze mogli usłyszeć między innymi dziennikarzy Secret Service i Top Secret. Oceny Teenagenta na naszym rynku mówią same za siebie. Gambler ocenił grę na dziewięćdziesiąt pięć procent, a najgorsza ocena, jaką produkcja otrzymała, to dziewięćdziesiąt procent od świata gier komputerowych.
Taśma odpaliła. Słodki Jezu.
Szkoda tylko, że nie udało się tego sukcesu powtórzyć za granicą. Metropolis szukało dużego wydawcy, ale niestety się to nie udało. Była mowa o współpracy z Epic Mega Games, ale ostatecznie do niej nie doszło. W wyjściu za granicę nie pomagała również olbrzymia ilość żartów skierowanych głównie do polskiego odbiorcy.
Udało się za to zrobić port Teenagenta na Amigę.
A na szczęście mam tutaj.
Jakość została zachowana, a parę elementów poprawiono, na przykład poruszanie się naszego bohatera. Teraz nie blokował się już na przeszkodach tak często jak w oryginale. Po paru latach ulepszona wersja została również wydana na pecety, a dla chcących powspominać stare czasy nawet dziś możecie w paru miejscach w sieci dostać za darmo Teenagenta dostosowanego do obecnych systemów operacyjnych.
To chili musiało być sfermentowane. Zatruty. Tak samo przydarzyło się mnie. Tak więc ostatniej nocy obudziłem się z potwornym bólem głowy i z pigułkami na stole.
Po ciepłym przyjęciu Teenagenta Metropolis chciało rozpocząć pracę nad drugą częścią Tajemnicy Statuetki, ale ostatecznie stanęło na pięciu innych projektach.
Nie pamiętam, jak to zrobiłem. O nie. Ale mogę nad nimi popracować. To Wyjaśnię raz jeszcze.
Human Blood, Haunted City, Aquafight, Tower of the World i Książę i Tchórz.
Muszę się gdzieś schować. Teraz.
O tym ostatnim jeszcze w historii polskich gier usłyszycie. Mówił do was Hawek z kanału Masz Trzy Życia. Dzięki za oglądanie, cześć!